Widzisz Dęba?
Bo mieliśmy... <laughs> Ty, bo mieliśmy kompla w klasie i Majsinek miał ten ksywę, nie? A my podchodziliśmy do niego, to Majsin, <laughs> kurwa.
Dęba, widzisz mój awatar? Fajny.
To jakiś, ty masz jakiś kurwa czołg, co to jest?
Ej, a zaraz na dokładkę, żeby się bardziej śmiać, zaraz obejrzę zdjęcie, to się jebnę w ogóle.
Cicho. Gdzie ty jesteś? Jak ciebie nie ma na Steamie, człowieku.
No a zobacz mi offline.
A nie jesteś, jakiś kurwa Pedro stoi, ty. Czy nie? Ktoś przy jakimś polonezie stoi.
Zobacz ten awatar, kurwa.
Cicho. A nie, to <laughs> jakiś dzie...
Hanka.
Zobacz to, zobacz to.
Ale co to?
Zobacz ten awatar.
Słucham? Okej, mama. Ej.
Czekaj, wyślę ci to pełną wersję na Mumble.
Damba, wyparowywało ci płyn 3D.
<laughs> Jaki suchar, ty. Pudło, pełne HP, 1-0, Hanka, 0 HP.
Moja.
Nie, to jest tak.
No.
Puk, puk, Hanka, pudło.
No tak jest. A ty, widzieliście kiedyś te chusteczki higieniczne winiary?
<laughs>
<laughs> Widziałeś winiary?
A widziałeś papier toaletowy Knorra?
Ja widziałem.
Doktor Edgar, kurwa.
<laughs> Trzymaj, Dęba, o, trzymaj to pełne zdjęcie.
No. Sam se potrzymaj.
Uciekaj, Hanka jedzie.
Nie mogę, weźcie.
A widziałeś, człowieku, filmik sałatka z sosem?
Mhm.
No, sałatka z sosem? Hardcore, full.
Hardcore kebab.
Hardcore negotiators.
Nie wiem. Hardcore ognisko.
Ja pierdolę. Co ty w ogóle, jakieś dziecko z bańkami, co to jest?
<laughs> Uciekaj.
Ale to jakieś to jest ten, to jest jakieś chore, upośledzone chyba, nie? Ale zobacz. Ale patrz, jakieś to jest niedorozwojone trochę, no zobacz.
Jaka czasem mina.
Co?
Patrz, ale no zobacz na jej ryj.
Otwórz.
Za na jej ryj.
Fajnie ucieka.
Jakby kurwa miała pingwina na pięcie. Weź, no zobacz. Jakby zajebała sobie tułaż z wielbłądem na dupie. No
Pingwina.
co ty płaczesz? Chomik ci zdechł?
No, musiałem go do kibla już puścić.
Mi jednorożec zdechł. Ostatni ze stada.
Jak to?
Jednorożec mi zdechł, też płaczę.
A wiecie, jakie Żydzi mają rejestrację?
Nie wiem.
Ja?
LPG.
Nie rozumiem.
Co to znaczy? Ja też nie rozumiem, jestem kurwa za
No.
Gaz, gaz.
głupi.
LPG to gaz.
Aha.
Chyba cyklon B6.
Nie, gaz.
A wiesz, jakie są polskie rejestracje? JP.
O,
Ja widziałem taką rejestrację WH.
Kurwa.
ty, Michałki z Hanki.
Ty, ale są ten, jest taka czekolada Michałki biała, jaka dobra.
Ja, ty. I ten, rodzice Hanki mówią, i co zrobiłaś z tymi kartonami? A wyjebałam przy drodze.
<laughs>
Ale ja rozumiem, jakby w tych kartonach, jakby ona uderzyła w jakieś drzewo, mur. No nie wiem, w dziecko by potrąciła, ja rozumiem.
Mur.
Ale no kurde, w kartony.
Auf Wiedersehen.
Ulubione mleko Hanki w kartonie.
Wo wohnst du?
Mleko w kartonie. Mleko w kartonie.
Ty. Byłem na pogrzebie Hanki, patrzę, a tam Kożuchowska.
<laughs> Nie rozumiem.
No.
No Kożuchowska to jest ta aktorka, co gra Hankę.
To tak jak dzisiaj...
Aha.
Ej, o, co to jest? Tak jak dzisiaj ten mój dziadek. Ja tam mu mówię, że byłem w teatrze, nie? Bo on się pyta, co ja taki odpierdolony jak ten, jak pies na szczepienie. A ja, że ten...
Jak szczur na otwarcie kanału.
<laughs> Słuchaj, ja mówię, że...
<laughs>
<laughs> Jak ten... <laughs>
Dołączam do ciebie, Blinku.
Ja mówię, że byłem... Ja mówię, że ten, że byłem w teatrze. A on, no i co? O czym to było? Nie na czym? Ja mówię, że na królu Edypie. A on, no i co z tym Edypem? Zabili go i uciekł? Ja mówię, no. <laughs>
No, to inteligentna rozmowa, widzę. Zabili go i uciekł, no. W kartony wjechał.
Hanka, co? Pudło.
Spokojnie.
No.
Nie, to jest tak, Hanka, pudło.
Majsin.
No, brac, kurwa. Brac.
Majsin.
<laughs> Majsin.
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 Witch normalnie.
To Majsin.
Nie. Your go. Masz your go'a?
I dzień jest nasz, ale nie mój. <laughs> Każdy dzień jest twój, kiedy always.
Ale człowieku, Kamil.
Każdy.
Wsadź se pod paskę, pod pizdę, masz lepszy
Kamil.
Co?
dzień.
Kamil, wyobraź sobie, są wakacje. Wakacje są, nie?
Są wakacje.
Przyjeżdża Tuben, przyjeżdża Blinku, kurwa, przyjeżdża nawet Met, człowieku, przyjeżdża, tam z Czeczenii przyjeżdża.
Koniec. Ej, to dałoby się załatwić.
Wszyscy Ale cicho! I przyjeżdżają, jesteśmy na ognisku, przyjeżdża Angelika Raube, Kamil się za nią bierze, ona otwiera pizza, taki bober, człowieku.
O nie, nie, o tak.
Ja bym wziął jakąś fajną.
<laughs> Taki...
Ale ja mam, mogę wziąć.
No Helga, o, dla ciebie będzie Helga.
O!
Ej, weź, ja mam jedną, ej.
<laughs> Podobna.
Spierdala jakiś paszczur jebany.
Nie. Ale nie, od razu, ja jak z Tubenem ten, to od razu bym z nim poszedł do Pedra. Żeby go rozśmieszył, żeby on zobaczył, co to jest moc.
Ja też chcę. Ja też chcę.
Łukasz!
Nie, to tylko dla zaków ja i dęba.
Co to było?
I nasze snafy. I Adi, żeby zesrał się z tego, <laughs> bo on
No. Ale to...
Tabaką.
nie czuje
Ej!
jak wciągnie.
Ej, trzeba nagrać jak... Adicz.
Hmm?
Jesteś gotów, żeby nagrać jak wciągasz?
No ja
Byśmy im to
A dziś nie
spokojnie.
pokazali?
dojechał do końca, już śpi.
Później kubki trzeba jeszcze nagrać. Ale takie fest, o szejki.
No to właśnie jak pijmy... Ale
To
szejki też.
nie,
shake.
Czajki tam wody, tego lodu dosypcie.
ale snaf.
Ej, ej, słuchajcie.
Ej, bo to jest super, człowieku, jak ja bym...
No dobra, no to jutro.
Dobra, o.
Jak fajnie, tu będziesz się brechał, ty się posikasz ze śmiechu, ty zobaczysz jego mordę, człowieku, to...
Kogo?
No jo.
Adicza. On człowieku jak wciągnie, on się tak złapie.
On, o kurwa.
O kur...
Kurwa.
Ja bym się człowieku tylko bym go zobaczył na przystanku, to człowieku by się położył z torbą.
O ja.
Ja też chcę.
Z pompy, ty. A tempo to by ze mnie się śmiał.
Ej, mi też bierzecie.
Ty. We dwóch byśmy się czołgali do chaty Adici.
No, nie, dobra. Ej panowie, bo ja muszę robić lekcję z 18, ja jestem śpiący.
<laughs>
<laughs> Idę jeszcze lekcję robić, kisiel idę zrobić.
Ej, Demba, rób tu lekcję.
O, zrób mi też.
Rób tutaj.
No będzie backup, ty będziesz mówił przykłady, a my będziemy ci odpowiadać.
Nie, bo kurwa... Mewy mi kisiel zjedzą.
No ale weź.
Pamiętaj, każdy dzień jest twój.
<laughs>
Spinasz jakby ci ten, jakby ci pingwin napięte nadepnął. Siedź nami.
No. Zamknij walizę, pompuj i nie gadaj.
Dobra.
Łap gołębia.